To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Polski rynek IoT rośnie stabilnie. Ochrona zdrowia stawia na innowacje. Wydatki firm w Polsce na rozwiązania z zakresu Internetu Rzeczy, IoT, wzrosły w 2024 roku o 14% względem roku poprzedniego. Wynika z nowego raportu PMR Market Expert Rynek IoT 2025. Analiza rynku i prognozy rozwoju na lata 2025 do 2030. Choć dynamika rozwoju wyraźnie osłabła w porównaniu z latami 2022 do 2023, rynek utrzymuje stabilną trajektorię wzrostu. Coraz więcej wskazuje jednak na to, że boom inwestycyjny w IoT w Polsce przeszedł w fazę bardziej selektywnej adopcji. Najbardziej imponującym wynikiem może pochwalić się sektor ochrony zdrowia, który zwiększył swoje wydatki na IoT o 22% rok do roku. To efekt rosnącej popularności zaawansowanych rozwiązań IoT, Internet of Medical Things, takich jak zdalne monitorowanie pacjentów czy integracja urządzeń medycznych z systemami zarządzania placówkami. Widać wyraźnie, że digitalizacja usług zdrowotnych przestała być tylko wizją przyszłości, staje się realnym standardem operacyjnym. Spowolnienie na rynku, ale nie stagnacja. Pomimo wzrostu, dynamika rynku wyraźnie osłabła. Jeszcze 2 lata temu wskaźniki rocznego wzrostu przekraczały 20%. Najmocniejsze hamowanie widać w sektorze publicznym, gdzie wzrost inwestycji w IoT w 2024 roku wyniósł zaledwie 6%. Spadek aktywności w zamówieniach publicznych, który odpowiada za około 25% wartości całego rynku, stał się wyraźnym hamulcem dla dalszego przyspieszania branży. To spowolnienie niekoniecznie jednak oznacza regres. Raczej sygnalizuje dojrzałość rynku i większą świadomość inwestycyjną firm, które zaczynają bardziej selektywnie podchodzić do projektów IoT, szukając rozwiązań realnie wpływających na efektywność i rentowność. Sektor ochrony zdrowia stał się niekwestionowanym liderem wdrożeń IoT w Polsce w 2024 roku. Zaawansowane rozwiązania z zakresu IoT, takie jak zdalne monitorowanie pacjentów czy integracja z systemami zarządzania placówkami, są dziś wdrażane szerzej niż w jakiejkolwiek innej branży. Mówi Patryk Gawłowicz, analityk rynku ICT w PMR Market Experts. IoT w Polsce wciąż na etapie podstawowych wdrożeń. Pomimo rosnącej popularności technologii, IoT w Polsce wciąż w dużej mierze ogranicza się do podstawowych zastosowań. Monitoring, systemy bezpieczeństwa i kontrola dostępu pozostają dominującymi obszarami wykorzystania IoT. 75% badanych firm wskazało je jako główne funkcje wdrożonych rozwiązań. Bardziej zaawansowane zastosowania, takie jak integracja z algorytmami sztucznej inteligencji, AI, czy uczenia maszynowego, ML, pozostają domeną dużych i innowacyjnych organizacji. To pokazuje, że chociaż infrastruktura IoT rośnie, pełne wykorzystanie jej potencjału technologicznego jest jeszcze przed nami.
Co dalej? Unijne środki i presja regulacyjna. Z prognoz PMR Market Experts wynika, że największe szanse na przyspieszenie rynku IoT w Polsce leżą w sektorze publicznym, przemyśle i energetyce. To branże, w których rozwój inteligentnej infrastruktury i automatyzacja procesów idealnie wpisują się w cele unijnych programów transformacji cyfrowej i zielonej gospodarki, takich jak Feniks, KPO czy Fundusz Modernizacyjny. Dodatkowym czynnikiem przyspieszającym inwestycje będą regulacje ESG, które wymuszają na firmach dokładniejsze monitorowanie i raportowanie danych środowiskowych oraz operacyjnych. IoT, integrując dane w czasie rzeczywistym, stanie się w tym procesie kluczowym narzędziem. Rynek IoT w Polsce powoli wchodzi w fazę dojrzałości. Firmy nie rezygnują z technologii, ale bardziej świadomie podchodzą do wyboru rozwiązań, oczekując realnych korzyści biznesowych. Sektor ochrony zdrowia wyznacza dziś tempo innowacji, pokazując, jak IoT może przekształcać tradycyjne modele operacyjne. Realizacja priorytetów unijnych w zakresie transformacji cyfrowej i zielonej gospodarki sprawi, że technologie te w kolejnych latach będą wdrażane nie tylko szybciej, ale też szerzej. To szczególnie ważne w kontekście nowych regulacji ESG, które wymuszają na firmach lepszy monitoring i raportowanie danych. Dodaje Patryk Gawłowicz. Jednocześnie, aby rynek mógł nadal rosnąć dynamicznie, potrzebne będą działania wspierające bardziej zaawansowane wdrożenia, zwłaszcza w średnich i mniejszych przedsiębiorstwach. Kluczową rolę odegrają tu środki unijne i rosnące wymagania regulacyjne, które mogą w najbliższych latach na nowo zdefiniować mapę inwestycji IoT w Polsce.